O Marysi Murzańskiej, której się Jasna Pani ukazała, i o naszym pójściu na Wiktorówkę, a potem do Weronki. Wujek ciągle chodzi po wertepach. Największe wertepy są koło Morskiego Oka. To jest jezioro w górach, a nie morze i ta nazwa jest lipna. Dookoła tego jeziora są podobno kamienne góry i to najwyższe, jakie u nas są. To też ludzie, opowiada mi mama, kiedy się naprzykrzam, żeby tam pojechać autobusem spod poczty, ciągle z nich spadają. Dziś wujek chciał zabrać tam autobusem mamę i mnie, ale mama powiedziała, że boli ją głowa i wątroba, bo nie jest przyzwyczajona do chodzenia po ulicy, wciąż z góry i pod górę, a ja, powiedziała, jestem za mała i niczego nie rozumiem. Przecież jeszcze nigdzie nie byłaś. Wujek nazwał mamę domatorką i powiedział, że jest niewrażliwa na piękno i majestat przyrody. A ona co tam ma rozumieć? Jeszcze bardziej się dziwił niż irytował. Krajobrazu nie ma co rozumieć, tylko cieszyć nim oczy. Wychowasz Ewę na głupią gęś. Wychowasz na daltonistkę, na mieszczkę, ciuchomankę. Kiedy starszy pan mówiąc tupie nogą, to nawet żeby krowy jak raz szły ulicą i groziły rogami, można na nie nie zważać, tylko trzeba się śmiać. Kiedy wreszcie krowy przeszły, a wujek ostatni raz miał tupnąć, nadjechał autobus i wujek wepchnął się z plecakiem do środka. Na dworze zrobiło się jeszcze bardziej gorąco niż w kuchni u gaździny, więc chodzę tylko w krótkich spodenkach i bluzce bez rękawów. Przez to gorąco siedzimy właśnie w kuchni. Muchy zamiast fruwać na dworze ciągle łażą po mnie, mamusi, gaździnie i po grulach na piecu. Grule parują na kuchni, pod kuchnią buzuje złoto-czerwony ogień. Gaździna dokłada świeżych gałęzi i szyszek i ogień fajnie strzela. I siądnijcie, panie, siądnijcie. Zaprasza gościnnie gaździna, żebyśmy siadły na wolnym od worów gruli i kur kawałku ławy, tej naprzeciwko drzwi. Jestem cała mokra, bo gaździna nigdy nie otwiera okna. Wujek jako doktor tłumaczy jej, że świeże powietrze jest bardzo zdrowe, a w górach jeszcze bardziej zdrowe i trzeba je do kuchni wpuszczać, zwłaszcza że w niej na tych twardych ławach gaździna z gazdą śpią. Ale gaździna macha tylko ręką, jakby się opędzała od much. Gazda naprawia drewniane grabie i wbija drewnianym młotkiem nowe zęby na miejsce popsutych. Mama opowiada o hitlerowcach, jacy byli źli w wojnę. Jest mi gorąco i duszno. I mamusi też, ale bardzo nas to dziwi, co gaździna opowiada o Maryśce Murzańskiej, która na Wiktorówce rozmawiała z Matką Boską, królową Tatr, co się tej Maryśce raz ukazała.
Nie wszystko, co gaździna mówi, rozumiem, bo gaździna mówi po góralsku jakoś tak skocznie. Ta Maryśka to była pastuszka, pasała na Wiktorówce owieczki. A Wiktorówka jest niedaleko stąd. Idzie się na Głodówkę, potem lasem na wierch Poroniec, potem z wierchu Porońca na Rusinową Polanę pod Gęsią Szyjką, a stamtąd w dół i już jest całkiem blisko. I tam właśnie pasała ta Maryśka owieczki, rwała borówki, a może i bawiła się. Wtem jej jedna owieczka zginęła, a że owieczki były nie jej, tylko karczmarza, u którego służyła, bo była sierotą, zaczęła strasznie płakać. Wtem widzi z nieba, schodzi po smreku pani przejasna w płaszczu w gwiazdy. Cegoj ty, Maryśka, becys? Zapytała pani. I Marysia, choć się bała, opowiedziała jej o zgubie i że karczmarz bardzo mocno ją za to zbije, bo jest wyzyskiwaczem. A pani: a baczno, dziecioku hań, twoja owieczka jest gdzie była. A ta owieczka pasie się nad smrekiem i meczy. Opowiedz gazdom, żeś mnie tu matkę Pambucka widziała, rozkazuje pani. Przekaż im, żeby okowity nie pili, piwska nie żłopali, ciupaskami bez łeb się nie ciupali na weselach i odpustach, bo do piekła pójdą. A służbę u tego karczmarza wnetki rzuć, bo to jest wredny sztuderant i może ci złe uczynić. Maryśka zaczęła opowiadać gazdom o jasnej pani i mówiła wszystko, co pani kazała mówić, ale ludzie tylko się z niej śmiali, że głupia dziewka. W jednym się tylko Maryśka pani nie usłuchała, nie odeszła od złego karczmarza i przez to urodziło jej się dziecko i to bardzo brzydkie. A potem ludzie uwierzyli w ukazanie się jasnej pani. Przybili na tym smreku kapliczkę, a niedaleko tego miejsca, gdzie znalazła się owieczka, postawili kościółek, a w nim w ołtarzu gazduje królowa Tatr. Wieczorem wrócił wujek zziajany, umorusany, z siniakami i z podartą nogawką, bo gdzieś tam spadł z wysokiego widoku. Kiedy opowiedziałyśmy wujkowi o sierotce Marysi i ukazaniu się królowej niebios, wujek, chociaż kontuzjowany, zaraz pobiegł do gaździny, żeby wszystko zapisać. Ale gaździna już spała, więc na razie skończyło się na tym, że mama zaszyła wujkowi nogawkę. Ale zaraz rano stał się cud. Mamusia sama powiedziała, że natychmiast po śniadaniu wszyscy wyruszamy do tamtego miejsca, choćby nawet tam były takie wertepy jak sam Giewont, bo mamusia chce zobaczyć i tamte miejsca, i kościółek, i pomodlić się.
Rano wujek niewiele się tam dowiedział od gaździnki, bo wybierała się w pole i robiła obrządek, a jak gaździna robi obrządek i chodzi koło kur, owiec, konia, krowy z cielątkiem, nie lubi nawet o cudach opowiadać. Słońce praży, a ziemia idzie w popiół prawie. Śmiesznie mówi wujek, pot z nas spływa, choć dopiero rano. Idziemy pod górę, doszliśmy do tej głodówki. Popatrzcie, punkt widokowy, mówi wujek i pokazuje jakby werandę za sosnami, poza którą w dali widać bardzo wyraźnie ząbki. Takie, jakimi babcia ozdabia półki w kredensie przed Wielkanocą, tyle że te ząbki wystrzyżone były nierówno i pod samym niebem. Wiem naturalnie, że to są góry Tatry, że są one wielkie, groźne i piękne, ale przyjemnie jest także myśleć, że to wystrzyżone ząbki na niebie. Mama powiedziała aha i kazała wujkowi dowiedzieć się, czy w tym pałacu schronisku harcerskim nad szosą można napić się czegoś zimnego albo kawy. Lecz wujek powiedział, że nam nie dadzą, bo mają bufet tylko dla tych, co tu wczasują i dla osobistości, czyli nie dla takich ludzi o średnim poziomie zarobków i średnio ważnych jak my. Potem szliśmy jeszcze szosą pod górę i minęliśmy wielką bramę drewnianą prowadzącą do Tatr prawdziwych. Potem była budka wśród drzew, a za budką trzeba się było wspinać rękami i nogami na stromą górę, ale potem zaczęła się dużo równiejsza dróżka przez połamany las, a potem obok spokojnych krów i znowu przez las i znowu pod górę. Wreszcie wujek powiedział: teraz przed wami otworzy się widok. I widok się otworzył. Było bardzo szeroko, równo, rosła zielona i żółto-zielona trawa, siedzieli i leżeli ludzie z plecakami i ludzie bez koszul i wszyscy patrzyli przez lornetki na jeszcze większy i wyższy widok na wprost i z lewej strony. Spójrzcie, jak ślicznie, poprosił wujek. Jak u zbója Rumcajsa, pochwaliłam widok, bo na filmach z tamtym zbójem też są takie równe, wysokie drzewa, pniaki, polany, szałasy. Ładnie, zgodziła się mamusia. O, patrzcie, mleczarka, mleko dają. Mleczarka miała duży szałas białego kudłatego psa, barany i dużo krów i sprzedawała golasom mleko od krów. Tylko proszę o czystą szklankę. Tafę, niestarannie umyta, marudziła mamusia jak przed wojną, a kiedy przestała marudzić, zaczęła z tą mleczarką, co też była gaździną, choć nie naszą, miło rozmawiać. Namawiała ją, żeby posadziła koło szałasu róże, bratki, buldenerze, tulipany, a najlepiej malwy. I wtedy będzie to wszystko bardzo ładnie wyglądało.
Do cudownego miejsca, czyli Wiktorówki, było już podobno bardzo blisko, tylko trzeba było przejść na ukos łąkę, strumyk, a potem ścieżka schodziła stromo w dół. Tak stromo, że nawet łatwiej było schodzić na czworakach niż na nogach. W dodatku pełno było na niej pniaków, czarnych kałuż, a jeszcze z boku zobaczyłam prawdziwą przepaść. Mamusia krzyczała na wujka, że kazał nam najpierw wchodzić tak wysoko po to, żeby teraz schodzić w dół i że chce śmierci mamusi i mojej. No i że nie zejdzie, bo nie jest muchą, żeby po stromym chodzić i nie ma w czym. Rzeczywiście nie miała. Teraz dopiero zauważyliśmy, że mama nie ma na nogach trampek, tylko sandałki z jednym paskiem. Wujek zaczął mamie z kolei wyrzucać lekkomyślność i powiedział brak kultury chodzenia po górach. Ale mama nie zgadzała się z tym i mówiła, że do kościoła i do cudownych miejsc nie wypada iść w gumowych dziadochach, jak łapserdak albo hipis. Nawet ubodzy chłopi, którzy chodzili kiedyś przez cały tydzień boso, do kościoła wybierali się w butach, a chłopki w najporządniejszych pantoflach. Wujek wziął mamę w pół, mnie kazał trzymać się z tyłu za wiatrówkę wujka i wreszcie zmęczeni, jakbyśmy całą Łódź przeszli w te i we w te, dowlekliśmy się, ale jeszcze nie do kaplicy, lecz do tablicy na drzewie, na której pisało, że w roku 1861 ukazała się w tym miejscu pastuszce Marysi Murzańskiej jasna postać. Miejsce było zwyczajne, drzewa jak w każdym lesie, tylko obok tablicy maleńkie źródełko, ale za to woda w nim lepsza od Pepsi-Coli. Przeczytaliśmy, co było napisane na tablicy, popiliśmy wody i teraz już naprawdę niedaleko do samego dołu. Na samym dole stała za parkanem kaplica. Myślałam, że to będzie jakaś kaplica cudowna, tymczasem był to zwyczajny drewniany kościółek. Miał różne cepeliowskie rzeźby i cepeliowskie obrazy. Na ołtarzu stała cepeliowska Matka Boska w koronie. Wujek powiedział, że to Matka Boska Królowa Tatr i górale często tu przychodzą się modlić, a szczególnie na odpust. Wtedy się bardzo modlą, spowiadają, a potem tu w lasku piją, a jak sobie popiją, to się biją. Dawniej ciupagami, ale teraz już jak i w Łodzi na pięści, kopy i noże. Pomodliliśmy się, ja za tatusia i za górali, żeby nie pili i nie bili się, a jak się mają bić, żeby się z powrotem bili ciupagami, a nie jak margines społeczny przed łódzką knajpą Europa. W przedsionku kaplicy leżał na wysokim stoliku gruby pamiętnik, do którego ludzie wpisywali się na pamiątkę. Ale nie było w nim zwykłych wpisywanek na górze róże, na dole fiołki, czy fiku-miku jestem w twoim pamiętniku.
Na ostatniej stronie jakaś dziewczyna z Widzewa, a Widzew to część Łodzi, napisała takimi wielkimi wołami, żeby nawet i w nocy mogła Matka Boska odczytać. Najukochańsza królowo Tatr, dziękuję ci za piątkę z polskiego, Ania z Widzewa. Nie wpisałam się do pamiętnika, bo nie lubię się przechwalać piątkami. W piwnicy pod kaplicą znaleźliśmy maleńką kuchenkę. W niej zakonnik gotuje dla turystów herbatę. To jest zakonnik ojciec, nie nosi dżinsów, tylko chodzi w białej sutannie jak papież. Przyjeżdża tu co roku z Krakowa. Zajmuje się gotowaniem herbaty dla turystów, pokazywaniem drogi i odprawianiem nabożeństwa. Dużo nam opowiadał i o tym, że górale z Cichego rzeźbią nowy ołtarz, a góralski malarz maluje nową Matkę Boską, i o tym, że komuś z zatrzymujących się u niego spodobał się jego tranzystor i ukradł mu to. Przez to zakonnik nie wie, co się na świecie dzieje, bo mu nikt gazet nie przynosi. O Marysi Murzańskiej wiedział bardzo mało, bo to było więcej niż 100 lat temu. Ale podał mamie adres starej Weronki, która podobno wszystko wie, a nawet więcej, dodał z uśmiechem. Wujek w obawie, że mamusia wracając po stromizmie w górę upaćka się w błocie, zaproponował, żebyśmy wracali niebieskim szlakiem, bo zielony już poznaliśmy, a niebieski pewnie idzie po bardziej równym. W górach, żeby nie zabłądzić, trzeba chodzić tylko szlakami. Jednak już po kilku minutach wujek bardzo brzydko nazwał ten szlak, bo dalej też nie był równy, lecz wyboisty i błotnisty, przez to z wielkim trudem i uśmorduchani w glinie dobrnęliśmy do szosy. Mamusia była wyraźnie zła na wujka, ale nie odzywała się, nawet i wtedy, kiedy okazało się, że musimy do przystanku autobusowego iść szosą jeszcze kilka kilometrów. Szła i szła tak szybko, że trudno było ją dogonić. Dopiero kiedy doszliśmy do przystanku, głęboko westchnęła i popatrzywszy na wypisany rozkład przejazdu i zegarek, powiedziała: Istny cud, jak raz trafiliśmy na czas przyjścia, powinien za 5 minut nadjechać. Ledwie to powiedziała, stał się jeszcze lepszy cud, bo autobus już nadjechał. Ustawiliśmy się przy słupku, zamachaliśmy grzecznie na powitanie rękami, ale tylko nam mignęła uśmiechnięta jak księżyc twarz pana kierowcy, który nawet nie zwolnił szybkości i pomknął dalej bez nas. Do kitu taki cud, pomyślałam, ale nie powiedziałam, żeby jeszcze bardziej mamy nie denerwować. Po obiedzie, chociaż mama miała tego dnia w nogach aż tyle pięknych widoków, ubłagaliśmy ją, żeby poszła z nami do tej Weronki. Wujek wziął notes, długopis, okulary, żeby wszystko notować. Weronka mieszka niedaleko koło sklepu z pamiątkami, w chałupie ładniejszej i większej od naszej. Jest w wieku naszej babci.
tylko albo trochę starsza, albo trochę młodsza. Ma w pokoju wielki czerwony dywan w żółte słoneczniki i zamiast łóżek dwa tapczany. Jeden był nakryty cepeliowską narzutą, którą sama podobno zrobiła, bo górale nie kupują cepeli, tylko sami ją robią. Drugi był nakryty narzutą z trzema pałacami kultury. Pod ścianą naprzeciwko tapczanu stała biblioteka z książkami. Nad tapczanem wisiał jeden Pan Jezus i trzy Matki Boskie. Najpierw mamusia i wujek zaczęli z tą Weronką, panią czy gaździną, rozmowę tak bardziej po miejsku. Jakie ma pani śliczne mieszkanko, że to właśnie bardzo modne, kiedy jedna część pokoju jest inna niż druga, a druga inna niż pierwsza. Potem wujek bardzo chwalił książki w bibliotece, zwłaszcza książkę jedną autora Marksa pod tytułem Kapitał, a potem szybko wyjął notes. Zaczęli zagadywać panią Weronkę o cuda i wujek notował. Nie wszystko z tego, co pani Weronka opowiadała, zapamiętałam i zrozumiałam, ale zapamiętałam to, że Matka Boska, ta z Wiktorówki, bardzo często ukazuje się we śnie Weronce i mówi jej, jak ma postąpić. Raz jej kazała iść w nocy na Wiktorówkę, bo tam chłopcy nie tacy bardzo starzy, podmówieni przez prowokatorów, którzy chcieli wywołać szok, mieli ściąć jak raz tamto drzewo z napisem mówiącym, że ona tu się ukazała. Poszła pani Weronka w noc czarną i oto widzi to drzewo, jest całe w niebieskim świetle i naprawdę dwóch młodych rżnie to drzewo piłą. Jak zobaczyli Weronkę, to uciekli. Innym razem przyśniła jej się i kazała lecieć po księdza do jednej pani, co miała właśnie umrzeć, a zapomniała się wyspowiadać i Pana Jezusa przyjąć. I opowiadała też o cudzie dawniejszym, o którym dowiedziała się od dawnego tutejszego księdza proboszcza dawno temu. Ten ksiądz myślał najpierw podobno, że nie było żadnego cudu. I ta Maryśka Murzańska to wszystko wymyśliła albo była stuknięta. I ksiądz za nic nie chciał tej kaplicy zbudować, ani nawet krzyża postawić. Aż kiedyś księdzu niedowiarkowi przydarzyło się, że przyszedł do niego telegram. To był telegram od jego siostry. Przyjeżdżaj w tym przedmiocie, bo aktualnie umieram. Ksiądz zaraz wsiadł w brykę, bo wtedy jeszcze autobusami i polonezami ludzie nie jeździli, i jadąc się modlił się długo, bo końmi jedzie się bardzo długo. I przyszło mu do głowy w tej bryce nie modlić się do innej Matki Boskiej, tylko do Wiktorowskiej, tej, co Marysi się ukazała.
Modli się, modli, zajeżdża, a tu siostra zdrowiusieńka, że mogłaby i na sam Giewont wejść. Ksiądz na nią powsiadł. Siostro, ty taka owaka, po co ze mnie wariata strugasz? Przecież jesteś zdrowa jak koń. A ona, chorutka byłam, braciszku, chorutka. Ino przed 2 godzinami zasnęłam i przyśniła mi się Matka Boska. Była cała biała, gwiazdy miała we włosach i góry miała pod sobą, a stała w drzwiach jakiegoś drewnianego kościółka w górach i pada. Daruję ci zdrowie, bo modli się za ciebie twój brat ksiądz, który mi kaplicę kościół zbuduje na Wiktorówce. No i ksiądz niedowiarkiem być przestał i kaplicę zbudował. Wujek niczemu się nie dziwił. Nie to co ja, trzęsłam się ze strachu jak galaretka. Gdy wujek wszystko zastenografował w notesie, spytał pani Weronki, dlaczego właśnie ona, która ma w niebie takie znajomości, czyta te książki. Wskazał na książkę Kapitał i drugą książkę uczonego autora, co podobno nawet napisał, że Pana Jezusa i Matki Boskiej w ogóle na świecie nie było. Pani Weronka wytłumaczyła wujkowi i mamie, że nie ona je czyta, tylko jej syn, który u niej mieszka, a jest ważny w powiecie oraz legitymacyjny. Wujek się zdziwił i znowu spytał, czy Matka Boska, kiedy obie w nocy tak rozmawiają, nie ma jej za złe, że syn czyta książki niepobożne i że należy no tam. Jego to sprawa, podobno powiedziała kiedyś Weronce najjaśniejsza pani, i że jest dla niej, powiedziała, najważniejsze, by dobry beł nie pił i ludzi nie krzywdował. Było późno, kiedy wracaliśmy do domu. Jak jest późno, to jeszcze bardziej pachnie łąka i zboże, i maciejka, i rezeda pod oknami, i malwy. Wujku, zaczęłam przed domem, bo chciałam, żeby wujek mi wytłumaczył, czy wszyściutko to prawda, co pani Weronka mówiła, czy może tak jej się tylko śniło, wydawało. Wujek nie dosłyszał, bo zagapił się na piętro naszej chałupy, tam gdzie źlą się na wszystko pani z panem i z nami się nie chcą zadawać, a tylko urągają na Oriona. A zagapił się wujek dlatego, że przez otwarte okno dochodziły głośne lamenty.
To przez ciebie wszystko, ty stara fujaro. Mogłam jechać do Sopot, mogłam jechać do Krynicy, do pensjonatu Kiepury, a nie do dziury, gdzie nie ma nikogo.
Cich, sza, mówił ten pan.
Wielki pan dyrektor emeryt będzie tu na mnie cich, cich, miauczysz jak kot za przeproszeniem.
Mama wzięła mnie za rękę i szybko wprowadziła do pokoju, gdzie biedny Orion na nasz widok tak skakał, że o mało nie doskoczył do sufitowych belek.